Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na samym początku chciałam Wam zadać pytanie. Lubicie nosić berety? Wiem, że nie każdy przepada za beretami. Bywa, że kojarzą się one w specyficzny sposób, ale okazuje się, że w tym sezonie berety wracają do modowych łask. Dla osób, które mimo wszystko, czy są berety modne, czy niemodne, lubią je nosić, mam coś fajnego, bo przygotowałam dla Was tu wideo tutorial na beret właśnie z takim delikatnym wzorkiem. Dla osób, które się dopiero przekonują, też jest dla Was ten tutorial. Ja sama muszę powiedzieć, że przekonuję się do beretów. Oczywiście nie do wszystkiego one pasują, bardzo pasują na przykład do płaszcza, do takiej retro stylówki, ale myślę, że na tą jesienną pogodę mogą nam się przydać. Film jest zrobiony krok po kroku, bardzo dokładnie. Myślę, że mogą spróbować osoby początkujące, ponieważ pokazuję bardzo dokładnie, krok po kroku. Najwięcej problemów takich technicznych z wykonaniem możecie mieć już na samym końcu z tym wzorem, ale mam nadzieję, że sobie poradzicie. Także tylko ten tak naprawdę koniec może Wam przysporzyć pewnych technicznych trudności. Za momencik wyjaśnię też, jak zmodyfikować rozmiar tego beretu, tak żeby zrobić na przykład dla dziewczynki, czy też o wiele większy niż mój. Teraz przejdę do tego, z czego zrobić taką robótkę. Jak widzicie, ja szydełkowałam włóczką Polo Natural. Jest to włóczka takiej średniej grubości, nie za cienka, nie za gruba, ale ma fajny skład, ponieważ 50% wełna, 50% akryl. Na tym mi zależało, żeby była po prostu, żeby beret był ciepły. 100 gram 200 metrów. Ze względu na duży skład wełny, taki duży dość, nieco odczuwa się tą wełnę.
Nie powiedziałabym, że jakoś gryzie nadmiernie, ale osoby mega wrażliwe, które po prostu nie akceptują żadnego gryzienia, łaskotania i tak dalej, mogą tutaj odczuwać pewien dyskomfort. W związku z tym mogę polecić zamiennie włóczkę Alize Alpaca Royal. Jest ona z wełną, z dodatkiem wełny alpaki, delikatniejsza, miększa, wyczuwalnie miększa. I tamtą wełnę Alize Alpaca Royal można też użyć do beretów dla dzieci. To taka zamiennie. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie jest to jakoś przeszkadzające, gryzące, tylko wyczuwalny skład wełny. Alpaka Royal też jest nieco bardziej puszysta, to też musicie mieć świadomość tego. Ta włóczka jest po prostu taka normalna, gładka. Alpaka ma włoski, jest to taki naturalny jej, taka jej naturalna funkcja, zaleta, no może funkcja nie, jest to taki naturalny jej wygląd. Szydełkowałam szydełkiem Clover 4 mm. Potrzebne będą nożyczki na sam koniec i bardzo ważny znacznik agrafka, coś co zaznaczy na miejsce końca z początkiem. Mój beret, zarówno jeden jak i drugi, ma średnicę około 28 cm. Także nie jest to jakiś taki mega duży, szeroki beret, raczej z takich berecików, no nie wiem czy dobrze to nazwę, ale takich w stylu francuskim. Możecie zrobić antenkę, można wykorzystać do tego mój filmik ze sznurkiem na szydełku. Jak zrobić sznurek na szydełku i zrobić po prostu taki króciutki sznurek, przyszyć tutaj. Ja nie zrobiłam, chociaż fajnie by to tak uroczo wyglądało. I teraz może jeszcze kilka słów na temat tego, jak zmienić rozmiar. W filmiku jakoś za mocno się nie skupiłam na tłumaczeniu, jak zrobić mniejszy czy większy rozmiar, a jest to bardzo proste, ponieważ jak widzicie po drugiej stronie beret składa się z takich spiralnych, równiutkich, równo ułożonych odnóg, takich, które wykonuje się w bardzo łatwy sposób, ale robi się po to, żeby on się nam powiększał i miał kształt naleśnika tak zwanego. Ja tutaj zrobiłam tych rzędów 16. Po zrobieniu dalszych rzędów beret nabrał jeszcze nieco objętości i to jest naturalne.
Jeżeli Wy chcecie zrobić mniejszy beret, po prostu robicie w tej części rozszerzającej nie 16 rzędów, ale na przykład 14 rzędów dla dziecka, dla rozmiar dziecięcy. A jeżeli chcecie jeszcze większy taki beret z prawdziwego zdarzenia, taki no, naprawdę prawdziwy beret albo po prostu na większą głowę. Ja mam taką ciut mniejszą niż inni głowę, <laughs> ale wydaje mi się, że ten dół, to wejście na głowę jest na tyle elastyczne, że zmieści się na każdy rozmiar głowy, ale jeżeli macie taką większą głowę, to po prostu tych rzędów trzeba zrobić nie 16, a na przykład 18. Reszta tłumaczenia mojego będzie zgodna z tym, co mówię, ponieważ na filmiku nie zmieni się to w żaden sposób, nie zmieni się to w żaden sposób, jeżeli chodzi o liczbę tych rzędów rozszerzających. Także czy robicie wersję dla dziewczynki, czy tą większą wersję niż ja, musicie postępować zgodnie z filmikiem. Wymaga to troszkę więcej zaangażowania z Waszej strony, ale na pewno Wam uda się zrobić ten beret w innym rozmiarze niż ja. Ale jeżeli chcecie po prostu taki standardowy beret, to naprawdę możecie iść za moim przykładem w tym filmiku. Po nałożeniu tego beretu on się tak niejako, zobaczcie, zniekształca. Nie jest on idealnie tak okrągły tutaj na rogach. Czasami te miejsca, one się tak wybrzuszają i jest to naturalna tak jakby zaleta tego beretu. Nie jest on idealnie równiutki po założeniu. I tutaj muszę, o, wygląda on tak o bym powiedziała. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak będzie ten beret wyglądał na człowieku, to zapraszam na swój Facebook i Instagram. Na początku filmiku mieliście linki odwołania do tego. Tam postaram się wrzucić jakieś zdjęcie, tylko muszę zrobić ładne takie, z tym, jak wygląda on na ludziu, na tak zwanym ludziu. A jeżeli chcecie zrobić w takich kolorach jak ja, no to ta włóczka, ten kolor brązowy to 217, tamten to jest kolor miedziany brąz. Można zakupić w moim sklepie internetowym www.karolinaszydelko.pl. Wszystkie sprzęty do tego potrzebne, nożyczki, znaczniki, szydełko. Także zapraszam do dziergania. Mam nadzieję, że już takie wszystkie najważniejsze informacje techniczne zostały powiedziane. I no, zapraszam do dziergania.
Bardzo też się cieszę, że tak się Wam spodobał, bo na Instagramie zapytałam, czy lubicie nosić berety i ku mojemu zaskoczeniu osoby, które nawet napisały, że tak średnio przepadają za beretami, to ten im się bardzo spodobał i spróbują zrobić. Także fajnie, bardzo fajnie. Super, bardzo mnie to cieszy, że Wam się spodobał. Rozpoczynamy zatem pracę. Od samego środka naszego beretu będziemy przerabiać metodą na tak zwanego ślimaka, czyli będzie nam potrzebny znacznik. Metoda ta jest bardzo dobrze znana w szydełkowaniu maskotek, także osoby, które szydełkują bądź coś tam próbowały szydełkować maskotki, będą fajnie się czuły, bo tutaj będzie łatwo, szybko i przyjemnie. Praca nad tą częścią jest naprawdę łatwa i przyjemna. A więc rozpoczynamy. Ja już tutaj zbliżam, zabieram to ciemne tło, żeby kamera mi nie prześwietlała. I rozpoczynamy od magicznego kółeczka, tak zwane magiczne kółeczko Magic Ring. Oplatamy włóczkę wokół dwóch palców, przytrzymujemy, szydełko wkładamy do środka i haczykiem łapiemy tą drugą niteczkę. Ostrożnie ją wyciągamy i skręcamy. Wtedy wyciągamy ten drugi palec, przytrzymujemy w takim odpowiednim naprężeniu tutaj nitkę i robimy jedno oczko łańcuszka. Teraz nie powinno nam się to wszystko zepsuć. Wyciągamy palce i obserwujemy, co my tutaj zrobiliśmy. Jeśli udało się to wykonać, to super, jeśli nie, to próbujemy jeszcze raz. Teraz proszę wykonać 8 półsłupków nawijanych, ponieważ będziemy pracować tylko i wyłącznie półsłupkami nawijanymi. Są one nieco wyższe, bardzo lubię nimi przerabiać i do tego beretu bardzo fajnie mi pasują. Wykonuję pierwszy półsłupek nawijany, przerabiam i uwaga, zaznaczam pomiędzy oczkiem łańcuszka a tym półsłupkiem nawijanym, wbijam się pomiędzy tutaj w tą przestrzeń, dziurkę tak zwaną. Będę tutaj posługiwać się słowem dziurka, żeby było mi łatwiej. Zaznaczam, ponieważ w tym miejscu będziemy rozpoczynać drugi rząd. Po prostu będzie łatwiej to rozróżnić, kiedy zaciągniemy pętelkę. Pierwszy wykonany, idę dalej. Teraz drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ostatni w pierwszym malutkim rzędzie ósmy półsłupek nawijany. Co dalej? Teraz bardzo mocno zaciągamy końcówkę, która tutaj nam powstała w tym magicznym kółeczku, tak aby zredukować dziurkę w środku. Teraz sami zobaczcie, że zrobiło się ciasno i miejsce zaznaczenia dosyć mocno nam się przyda. Będziemy przerabiać nietradycyjnie kolejne rzędy w oczkach, które tutaj są wyraźnie widoczne u góry. Zawsze wbijaliśmy się szydełkiem pod dwie niteczki. My natomiast będziemy przerabiać, wbijać się i robić dalsze ściegi półsłupków nawijanych pomiędzy półsłupkami. Teraz jest to dosyć słabo widoczne, dlatego musicie ostrożnie przerabiać, żeby nie wbić się znów w to samo miejsce. I tak, ja sobie to miejsce nieco tak wyciągam. Zobaczcie, żeby oczko, które tutaj, maleńkie oczko, które tutaj jest, rozszerzyć, żeby łatwiej było mi się wkłuć w nie i wykonać początek kolejnego rzędu. I teraz co robimy? Nawinięcie, ponieważ w dalszym ciągu przerabiamy półsłupkami nawijanymi i wkłuwam się pomiędzy oczkiem łańcuszka a pierwszym półsłupkiem w tym miejscu, gdzie był znacznik. Wykonuję tutaj dwa półsłupki nawijane. Pierwszy, przy czym pierwszy od razu zaznaczam znacznikiem, pomiędzy też wkłuwam się pomiędzy ten ostatni a pierwszy półsłupek i mam sygnał, że to jest pierwszy półsłupek drugiego rzędu i jeszcze raz w tym samym miejscu drugi półsłupek nawijany w tym samym rzędzie. Następnie w każdej kolejnej dziurce, w kolejnej przestrzeni pomiędzy półsłupkami w rzędzie pierwszym wykonujemy po dwa półsłupki nawijane. Zobaczcie, teraz jestem pomiędzy pierwszym a drugim półsłupkiem nawijanym i znów wykonuję dwa półsłupki nawijane. Idę dalej, pomiędzy drugim a trzecim znów dwa półsłupki nawijane. I tak do końca rzędu. Przejdę to razem z Wami, pomiędzy wbijamy się I wykonujemy w tym rzędzie docelowo 16 półsłupków nawijanych. W każdej dziurce po dwa półsłupki nawijane. Czasami jak powiem tak skrótowo półsłupki, oczywiście miejcie na myśli półsłupki nawijane. Ja mogę po prostu tutaj z rozpędu użyć tylko skrótu myślowego, ale mamy zawsze na myśli półsłupki nawijane. Ja jeszcze raz na końcu, szczególnie tych krótkich rzędów, liczę, ile zrobiłam półsłupków, żeby później mi się nic nie pomieszało. Dalej już nie liczę, bo tych półsłupków jest po prostu za dużo i szkoda mi czasu, ale tutaj jeszcze liczę, żeby nie było żadnych pomyłek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. U mnie się zgadza. W drugim rzędzie 16 półsłupków. Teraz idziemy do trzeciego rzędu. Wyciągam znacznik i w tym miejscu, gdzie jest znacznik, rozpoczynamy rząd trzeci pierwszym pojedynczym półsłupkiem nawijanym. Znów zaznaczam dziurkę pomiędzy ostatnim a pierwszym, który przed chwilą zrobiłam. I idziemy dalej. Mam wykonane tutaj pod spodem dwa półsłupki w jednej dziurce. I teraz pomiędzy nie wbijam się i tutaj znów wykonuję dwa półsłupki nawijane. Następnie w kolejnej dziurce tylko jeden półsłupek nawijany i tak będzie wyglądał trzeci rząd. Raz wykonujemy jeden półsłupek w dziurce, w następnej dwa półsłupki. I tutaj przypadło mi, że muszę zrobić dwa półsłupki nawijane naprzemiennie. Raz jeden, raz dwa półsłupki. Teraz słuchajcie, proszę tak przerobić do końca zgodnie ze schematem, który wytłumaczyłam. 1, 2, 1, 2. Trzeci rząd już mam skończony. Taką dam Wam fajną podpowiedź. Zawsze na początku każdego rzędu będziemy mieć pojedyncze półsłupki nawijane, a pod koniec każdego rzędu, już każdego następnego, dwa półsłupki nawijane w jednym oczku. To Wam pokażę, że nigdzie się nie pomyliliście.
Rozpoczynamy rząd czwarty, wyciągam znacznik i tak jak powiedziałam, na początku rzędu pojedyncze półsłupki. Tym razem już Wam troszkę wytłumaczę, jak będzie wyglądać schemat przerabiania do 16 rzędu, ponieważ aż 16 rzędów z tymi trzema włącznie będziemy przerabiać zgodnie z metodą, którą Wam za momencik powiem. I chodzi o to, metoda jest bardzo prosta, bardzo intuicyjna, prosta i będzie Wam się przyjemnie szydełkować. Chodzi o to, że w miejscach, w których mamy pojedyncze półsłupki, wykonujemy również pojedyncze półsłupki nawijane, czyli wykonuję na początku czwartego pojedynczy półsłupek. Bardzo ważne jest, aby pamiętać o zaznaczeniu tego miejsca. Idę dalej. Znów mam pojedynczy półsłupek, więc dziurkę przerabiam pojedynczym i doszłam do miejsca, w którym są dwa półsłupki nawijane w jednej dziurce. Tutaj przerabiam w środku dwa półsłupki nawijane i tak przerabiamy wszędzie, gdzie napotkamy w tym okrążeniu dwa półsłupki nawijane naraz. Natomiast wszędzie indziej, pomiędzy tymi parami półsłupków, wykonujemy pojedyncze. Im tych rzędów będzie więcej, tym pomiędzy parami półsłupków pomiędzy będzie więcej tych pojedynczych i Wy będziecie musieli robić te pojedyncze półsłupki. Natomiast jeśli napotkacie się na parę, to tak jak powiedziałam, tutaj już zawsze wykonujecie dwa półsłupki naraz i już Wam pokażę, jak to wygląda fajnie w berecie, który już wykonałam z tej ciemniejszej brązowej włóczki, która jest bardzo przekłamana, bo kamera rozświetla. I tak, zobaczcie. Tutaj promieniście odchodzą miejsca, w których są dwa półsłupki naraz. Dwa półsłupki, dwa półsłupki, dwa półsłupki. Tutaj w tym miejscu zawsze wykonywałam dwa półsłupki naraz. I tak naprawdę powiem Wam, że nie trzeba liczyć w każdym kolejnym rzędzie. Konkretnie teraz wykonujemy w rzędzie tam przykładowo ósmym 8 półsłupków pod rząd, 2 naraz, 8. Nie, tego naprawdę nie trzeba robić. Po prostu wykonujemy na wzrok, na tak zwane oko.
Że pomiędzy mamy pojedyncze, w miejscu, w którym są dwa, wykonujemy dwa. Prościzna, prosta sprawa. To sprawia, że beret nam się rozszerza, tworzy tak zwany talerz. I tak wykonujemy aż do rzędu 16. Pod koniec rzędu 16 będziemy mieć już, zobaczcie, dosyć sporą liczbę pojedynczych półsłupków. Widzimy się właśnie dopiero pod koniec rzędu 16. Przerabiajcie tą metodą, bo już od rzędu 17 przyjdą pewne zmiany. Będzie też bardzo łatwo, prosto i przyjemnie przez następnych kilka rzędów. Także proszę wykonać 16 rzędów z tymi pierwszymi włącznie i widzimy się właśnie dopiero pod koniec rzędu 16. Jeszcze takie moje ważne słówko, o którym miałam powiedzieć w ciągu, <laughs> ale przypomniało mi się po pewnej pauzie. Jeżeli zobaczycie, że wasz beret się delikatnie faluje, to naprawdę się tym nie przejmujcie. To jest naturalne. Wynika to z tego, że te dwa półsłupki są zawsze w tym samym miejscu. Jeżeli jest on bardzo mocno poskręcany, ten talerz, tak to nazwijmy, oznacza to, że robicie za ciasno, za małym szydełkiem w stosunku do za grubej włóczki. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, ale chodzi o to, jeżeli on się tak delikatnie wywija, faluje, zobaczcie, u mnie też tak jest, mam nadzieję, o, widzicie, nie? To jest normalne, naturalne, po prostu taki naturalny, fizyczny odruch i z tym nic nie zrobimy. Ja tutaj zawsze Wam wygładzam, żeby ładnie pokazać, ale tak naprawdę on jest lekko zdeformowany. I jeśli zauważycie, że tak jak powiedziałam, ten beret to jest po prostu jedna wielka fala, musicie wziąć większe szydełko. Spróbujcie pół rozmiara większe szydełko, może nawet o rozmiar większe szydełko w stosunku do włóczki, którą używacie. Jeżeli robicie tą włóczką, co ja, jeżeli przerabiacie takim samym szydełkiem, a mimo wszystko wychodzi bardzo mocno pofalowane, to znaczy, że ciasno przerabiacie, szczególnie tak osoby początkujące mają, że ciasno przerabiają, to polecam wtedy albo popracować nad takim luźnym szydełkowaniem, albo wziąć o pół rozmiara większe szydełko.